Siemanko, z tej strony Żenia, jesteśmy w sklepie Hookahteka i dziś wracam do cyklu Owocowe Niedziele. Zbliża się Halloween, więc nie mogę Was zostawić bez tutorialu, jak zrobić fajeczkę na dyni. A na końcu filmiku czeka na Was konkurs na najlepszą shishę na Halloween, w której do wygrania są fajne nagrody, więc zostańcie z nami do końca. Jak wybrać odpowiednią dynię do nabicia? Powinna ona być większa niż standardowy cybuch, więc takie małe dynki, które często są używane jako dekoracje, nie będą pasowały. Góra dyni ma być płaska, aby stabilnie umieścić na niej nakładkę. Jak zawsze przy robieniu sziszy na owocu czy warzywie potrzebujemy ostrego noża, drylownicy i wykałaczek. Z dynią jest o tyle łatwiej, bo nie ma soku, więc nie trzeba jej wysuszać. Ale może być ciężej z wycinaniem, bo jest ona bardzo twarda. Zaczynamy od tego, że stawiamy kalauda na dynię, trochę go dociskamy, ale jeżeli jesteście w takim samym przypadku co ja, no to trzeba tą górę odciąć. I teraz dociskamy, żeby oznaczyć otwór, który będziemy wycinali. Teraz stawię noże pod niewielkim kątem i wycinam. Teraz ważne wyciągnąć wszystkie pestki ze środka, żeby później nic nam nie spadło do korpusu i nie zepsuło ciągu. Polecam użyć łyżki. Wróciłem, opróżniona, pestki wrzuciłem do śmietnika. Tak powinna wyglądać dynia po tej operacji. Zrobimy jeszcze drylownicą otwór od dołu, żeby móc postawić warzywo na adapterze pod cybuch. Teraz potrzebujemy wykałaczek, z których zrobimy coś w stylu podstawki pod tytoń, żeby też nie spadał do korpusu. Układamy je w kształcie krzyżyka. Pamiętajcie, że za pomocą wykałaczek możecie regulować pojemność cybucha w zależności od tego, czy położycie je niżej czy wyżej. I w przypadku mojej dyni napotkałem się na problem, że ona w środku jest bardzo szeroka i dlatego wstawiam wykałaczki z jednej strony i z drugiej strony, bo długości wykałaczek nie starcza na szerokość dyni.
Dynia jest o tyle fajna, że po wypaleniu jednej sesji można wyrzucić tytoń i użyć jej kilka razy ponownie. Wstawiłem cztery węgle, bo dynia potrzebuje dużo temperatury i nabijam warzywek. Nabijać będę Cali Grapefruita od Darkside'a, bo uważam, że ma się fajnie połączyć z dynią. Gotowe węgle włożyłem do kalauda. Jak zawsze trochę przypiekam nakładkę do warzywa, aby powstała skorupa, żeby później nakładka się nie przypaliła i było mniej problemów z jej czyszczeniem. Gotowe. Odczekałem chyba z dziesięć minut, aż się nagrzeje. Moim zdaniem do dyni najlepiej będą pasowały jakieś ciasteczkowe czy śmietankowe smaki tytoniu. Mogą też być cytrusy, na przykład pomarańcza, aktualnie palę grejpfruta. Ewentualnie gastronomiczne aromaty typu marchewka. Z racji tego, że smak dyni jest bardzo delikatny, nie będzie to przeszkadzało w paleniu. Więc jeżeli planujecie imprezę tematyczną na Halloween, będzie to fajna atrakcja dla gości i ciekawy element dekoracji. No jak widzicie, pali się fajnie, dynia jest wyczuwalna, smak jest taki raczej posmak, jest delikatny, także nie będzie przeszkadzał Wam w miksach. A teraz, jak obiecałem, przechodzimy do konkursu. Macie spełnić trzy warunki. Pierwsze, przygotować fajeczkę na Halloween. Niekoniecznie ma być to shisha na dyni, tylko podsunąłem taki pomysł. Ale Was ogranicza tutaj tylko fantazja. Drugi warunek, wstawić zdjęcie na stories na Instagramie albo Facebooku i oznaczyć nasz profil. Oraz trzeci, zaobserwować nasze profile na YouTube i Insta. Wszystkie linki do social media zostawiam w opisie. Post konkursowy zamieścimy również na Instagramie i Facebooku, żebyście mieli szybki wgląd do warunków. A teraz nagrody. Wybierzemy dwie najciekawsze shishe i osoba, która zajmie pierwsze miejsce, dostanie bon o wartości dwieście złotych do wykorzystania u nas w sklepie. A dla drugiego miejsca przygotujemy bon o wartości sto złotych. Będzie też nagroda pocieszenia dla wszystkich, którzy wezmą udział w konkursie w postaci kodu rabatowego pięć procent na cały asortyment w Hookahteka. Bony i kody można będzie wykorzystać zarówno w sklepie stacjonarnym, jak i online, tak żeby mogli wziąć udział użytkownicy z całej Polski. Konkurs zaczyna się dziś i potrwa do pierwszego listopada włącznie, więc możecie tworzyć i wstawiać relacje w ciągu najbliższych ośmiu dni. Wyniki ogłosimy na Instagramie i Facebooku. Linki do postu konkursowego oraz wszystkie warunki zostawię jeszcze w opisie filmiku.
Jeżeli macie jakieś pytania, to zostawiajcie komentarze. Odpowiemy na wszystkie. A ja życzę Wam fajnej zabawy i powodzenia w konkursie. Nara!